Do którego momentu mam się modlić, kiedy nie widzę owoców?
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kolejny dzień i kolejne słowo, które Bóg kieruje do nas. Idziemy do Jezusa. Panie Jezu Chryste, w kolejnym dniu naszego życia przychodzimy do Ciebie, Boga cudów. Błogosławiona Urszula Ledóchowska napisała w swoich pismach tak. Niech w sercach naszych zapali się ogień świętej Bożej miłości, a potrafimy innych rozgrzać swym ciepłem. Zwierzchnik synagogi, na którego dzisiaj patrzymy, przyszedł, ponieważ kochał. Przyszedł tak, jak potrafił i doprowadził, Panie, do wielkich znaków Twojej obecności pośród tych, do których Ciebie przyprowadził. Wszedł w konkretną rzeczywistość. Oddał Tobie pokłon. On, Panie, przyszedł, ponieważ w nim była miłość. Człowiek, który kocha, przychodzi, ponieważ miłość sprawia, że nie jesteśmy w stanie tego skarbu, jakim Ty jesteś, zatrzymać dla samych siebie. Naucz nas, Panie, przez ten dzisiejszy fragment tego wszystkiego, co jest nam potrzebne na drodze naszego życia duchowego. Gdy Jezus mówił do uczniów, oto przyszedł do niego pewien zwierzchnik synagogi i oddając mu pokłon, prosił: Panie, moja córka dopiero co skonała, lecz przyjdź i połóż na nią rękę, a żyć będzie. Jezus wstał i razem z uczniami poszedł za nim. Możecie zadziwiać ten dzisiejszy fragment, że jest trochę wyrwany z kontekstu, no bo Jezus mówi do uczniów, ale celowo zatrzymałem się na tym początku Ewangelii, dlatego że często przeoczamy właśnie takie sytuacje w naszym życiu, kiedy dokonuje się coś pięknego, niesamowitego, to znaczy Wobec sytuacji, która jest głoszeniem słowa, bo Jezus ewidentnie formuje swoich uczniów, przychodzi moment, który daje im dodatkowe doświadczenie Jego mocy. Kiedy przeoczamy ten fragment z naszego życia, to tak naprawdę możemy przeoczyć Boga przychodzącego do nas. Mamy człowieka, który wchodzi w pewną sytuację, w której Jezus jest obecny. My nawet nie wiemy, co Jezus mówił w tym momencie, ponieważ cała uwaga przenosi się na tego człowieka. Przenosi się na to, co on zrobił, bo może nie uchwyciliśmy tego, ale on oddał mu pokłon. Dla nas to jest dość istotne, dlatego że kiedy Bogu oddawany jest pokłon, można <laughs> powiedzieć, skoro Bóg jest niezmienny, to tak naprawdę działa swoją mocą tak, jak działał. No może zupełnie inaczej spojrzymy na te wszystkie pokłony, które czynimy w czasie Eucharystii. Jezus idzie. Co musisz zrobić, żeby Jezus poszedł do twojej sytuacji? Pójdź do Niego. Nie bój się oddać Mu pokłon. Nie bój się przeszkodzić w sytuacji, w której wydaje się, że właściwie jest coś, co nie powinno być zakłócone w żaden sposób. Nie bój się. Nie bój się tego. Dlaczego? Dlatego, że dzięki twojej takiej właśnie postawie może się okazać, że tego Jezusa zapraszasz w konkretne sytuacje, w których doświadczysz Jego mocy. Można by wymieniać całe odcinki historii, które pokrywają się z dzisiejszym tekstem. I to nie z zamierzchłej przeszłości, nie z jakichś odległych dziejów, które miały miejsce w sytuacjach ludzi szczególnie świętych, którzy stawali na poziomie proroka, który teraz w taki lub inny sposób zadziałał. Ja mówię o codzienności. Przyjdź do Jezusa.
Kiedy myślę o tej dzisiejszej Ewangelii, myślę o sytuacjach nie do uratowania, nie do przejścia, nie do rozwiązania. Byłem na oazie z rodzinami i o dziwo, nie wiem, jak te rodziny Bóg dobrał, ale jedna po drugiej w czasie, kiedy mieliśmy wieczór, w którym był czas na składanie świadectwa, jak w swoim życiu oni doświadczyli Jezusa, zaczęli opowiadać, jak zmagali się jedna po drugiej rodziny z chorobą nowotworową. Ciekawa sprawa, ponieważ nie mówili o chorobie nowotworowej swojej, ale swoich dzieci. I może trudno to będzie ci przyjąć, zrozumieć, uwierzyć, ale widziałem to na własne oczy, patrząc na łzy, które płynęły po ich policzkach. Słyszałem to na własne uszy i widziałem te dzieci, które były wymodlone, kiedy opowiadali, że będą trudzić nauczyciela. Modlili się tak, jak potrafili, odmawiali różaniec nieustannie, nieustannie, do skutku, do tego, co wybierze Jezus. Czy Jezus musiał tak wybrać, żeby uzdrowił? Nie, bo jest wolny. Może działać jak chce, tak samo jak Duch Święty może objawiać swoją obecność, jak mówiliśmy to we wczorajszym filmiku. Ale widziałem, z jaką energią dzielili się tym doświadczeniem Boga, który przyszedł, gdy lekarze postawili krzyżyk i powiedzieli: koniec, to jest niemożliwe, to dziecko umrze. Przyszli do źródła życia. Słuchajcie, rodzina po rodzinie, oni się nie umówili, oni słuchali swoich świadectw i ta rodzina po rodzinie mówili bardzo podobne historie, wcześniej nie znając się. Można powiedzieć, przedłużenie dzisiejszej Ewangelii. Jezus przyszedł, bo oni nie tracili sprzed oczu tego, co On może uczynić. Nie tracili. Nie tracili nadziei.
Zastanawiasz się, do którego momentu się modlić? Chcę ci powiedzieć, odpowiedź jest bardzo prosta. Do skutku. Módl się do skutku. Bo jeżeli nie zobaczysz owocu w postaci uzdrowienia, nawrócenia tego, za kogo się modlisz, to zobaczysz owoc w postaci odpowiedzi samego Boga, który pokaże ci coś więcej wobec tego, nawet o co prosiłeś, nawet o co prosiłaś. Chcę ci dzisiaj pobłogosławić na wszystkie modlitwy, w których będziesz trochę jak natrętna wdowa, jak setnik z Ewangelii, jak Zacheusz wspinający się na drzewo, wierny i nieustępliwy. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca, Syna i Ducha Świętego, niech stąpi i pozostanie na zawsze. Amen.